Pomyślałem, tak mi wpadło do głowy, że w każdy piątek będę bajał, gadał, opowiadał o jednej z przypraw albo o jakimś tam ziółku. No i dzisiaj będzie magiczne ziele powstałe z tchnienia Afrodyty. Lebiodka pospolita, czyli oregano. Powstało według legendy z oddechu Afrodyty. Afrodyta bogini miłości, płodności, kwiatów, piękna oraz wszelkiej przyjemności. I z jej to właśnie oddechu powstało oregano. W formie dzikiej, która ma dwie odmiany, i w formie ogrodowej, która odmian ma bodajże 5. Odmiana Hirtum i Dictamonus to są odmiany dzikie. I ich używa się właśnie w gastronomii. Wszystkie mają, jak to niepozornie wygląda, takie malutkie liście, a skryje w sobie wielką, potężną moc. W średniowieczu było uważane za ziele magiczne, chroniące przed złymi mocami. W tej rodzinie teraz to jest lebiodka pospolita, to o czym mówię, czyli oregano. Lecz już był odcinek o lebiodce majeranku, ta sama rodzina. Był odcinek o bazylii, również siostra pozostałych dwóch. Lecz jeszcze została jedna, to szałwia. Też o niej gdzieś będzie w międzyczasie. Słuchajcie, ma bardzo drobne liście, ale zawiera flawonoidy, olejek tymolowy, błonnik. Ma silne właściwości bakteriobójcze i grzybobójcze. Suszone czy świeże, nie ma to znaczenia. Czy ogrodowe, pięknie kwitnące, niektóre różowymi kwiatami, inne lawendowymi. Czy też dziko rosnące, które, o ile dobrze pamiętam, ma kwiecie białe lub lekko różowawe. Przywędrowało do nas, w ogóle rosło w Euroazji, jak również w Afryce Północnej, a może Południowej, a w jednej i w drugiej. W Ameryce zapewne też było, tylko pewnie go nie znaleźli, ale rozpopularyzowane zostało właśnie w basenie Morza Śródziemnego. Południowcy się w nim po prostu zakochali. Dodają go do niemal wszystkiego. Z Grecji trafiło do Egiptu. Razem z pismami, z opisywaniem, z opiewaniem jego właściwości przez Arystotelesa i Hipokratesa. Nie mylić z Hipokrytą. I po tych właśnie studiach tych pism Egipcjanie doszli do wniosku, że jest doskonałym remedium na reumatyzm, jak również leczy choroby skóry. Jest również bardzo dobrze skuteczne na ugryzienia wszelkich jadowitych stworzeń, od skorpiona po teściową włącznie. Działa, podobno sprawdzili. Również ma super właściwości zatrzymujące pewne, <clears throat> że tak powiem, dolne i szybko ulatniające się dolegliwości.
Ale łagodzi też właśnie wydzielanie gazów cieplarnianych, wspomaga trawienie, dlatego dodane czy to w formie suszonej, czy świeżej do potraw, podnosi ich smak na bardzo wysoki poziom, na dużo lepszy poziom. Zamarynowane mięso. No wyobraźcie sobie włoską pizzę. W ogóle pizzę i sos do pizzy bez oregano, no i bez bazylii, ale generalnie bez oregano, bez tego smaku, bez tego podbicia. No nie da się. Makaron. Makaronu też się nie da wyobrazić bez po prostu oregano. No tam musi być zioło. Czy jakiekolwiek ragu, czy jagnięcina, czy ryba. Spróbujcie zrobić rybę, czy filet, najlepiej filet, płat ryby, cytryna, oregano, sól, pieprz, do tego troszkę czosnku i kopru. I zostawcie to tak na 12 godzin w bardzo zimnym miejscu. Niech to sobie poleży, a później zawincie to w pergamin, pergamin w folię aluminiową i do piekarnika. Dosłownie 10 do 15 minut na 160 stopni. Góra 15 minut, zależy jaki duży macie płat. Wyjmijcie, poczekajcie, niech to odpocznie i wtedy to odwincie. A jeszcze przed pieczeniem ułóżcie parę plasterków cytryny na wierzchu na rybie. Zobaczycie, co oregano z niego zrobi. No będzie po prostu cudowne. Są olejki tworzone z oregano. Sprawdźcie, poczytajcie, na co działają. Fantastycznie, z tego co wyczytałem, ja nie stosowałem, więc nie będę się wypowiadał, ale działają podobno rewelacyjnie. Kochani moi, bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, za dzisiejsze posłuchanie. Pogaduch o jedzeniu, w którym było bajanie i mowa o oregano, o jego właściwościach. Pamiętajcie, że wszystkie zioła są dobre dla naszego dobrostanu, lecz w odpowiedniej ilości. Oregano spożywane nadmiernie wymaga probiotyków, gdyż ma podobne działanie jak antybiotyki na nasz żołądek. Stosujcie zioła, jedzcie zdrowo, korzystajcie z uroków potraw jedzenia i ze smaku. Zapraszam Was na kolejne pogaduchy o jedzeniu. Zapraszam do komentarza, do naciśnięcia suba, jeżeli Wam się to podobało. Jeżeli nie, to też do komentarza i do wyrażenia swojej opinii, gdyż każda opinia dla mnie jest wskazówką, co się Wam podoba. Serdecznie Wam dziękuję i zapraszam na następne pogaduchy o jedzeniu. Do usłyszenia. Pomyślałem, tak mi wpadło do głowy, że w każdy piątek będę